Cześć, nazywam się Kamil Gajęcki, jestem przedstawicielem działu rekrutacji na studia Uniwersytetu Jagiellońskiego. Za chwilę postaram się odpowiedzieć na najczęściej zadawane przez Was pytania na naszych mediach społecznościowych. Kiedy zaczyna się i do kiedy trwa rekrutacja na studia? Rekrutacja na studia na Uniwersytecie Jagiellońskim rozpocznie się w tym roku czwartego czerwca o godzinie dwunastej, a to do kiedy potrwa będzie zależało od studiów, na które się rekrutujemy. Dla studiów pierwszego stopnia jednolitych magisterskich potrwa do dziewiątego lipca, dla studiów drugiego stopnia odpowiednio do dziewiątego lipca dla studiów, gdzie jest przewidziany egzamin oraz siedemnastego lipca dla studiów, gdzie tego egzaminu w kryteriach nie ma. Gdzie znajdę informacje dotyczące rekrutacji na studia? Trzy najlepsze źródła informacji na temat rekrutacji na studia to oczywiście nasze strony internetowe. Pierwsza z nich to rekrutacja u j edu kropka p l, druga welcome u j edu kropka p l i trzecia to system internetowej rejestracji kandydatów, czyli i r k u j edu kropka p l. Co liczy się w rekrutacji? Na to pytanie trzeba odpowiedzieć, to zależy. Zależy od tego, na które studia będziemy się rekrutować. W przypadku studiów pierwszego stopnia jednolitych magisterskich w przewadze będziemy brać pod uwagę wyniki matury. Trzeba pamiętać, że tylko na poziomie rozszerzonym albo dwujęzycznym. W przypadku studiów drugiego stopnia będą to najczęściej wyniki studiów wyższych na poziomie licencjackim albo egzaminy. Czy aby dostać się na Uniwersytet Jagielloński wystarczy nam matura na poziomie podstawowym? Nie. W rekrutacji na studia pierwszego stopnia jednolite magisterskie bierzemy pod uwagę tylko maturę na poziomie rozszerzonym albo dwujęzycznym, oczywiście w przypadku polskiej nowej matury. Gdzie sprawdzić, jaki przedmiot zdawany na maturze liczy się na konkretny kierunek? Najlepszym źródłem informacji w tym zakresie jest system internetowej rejestracji kandydatów i r k u j edu kropka p l. W kartach konkretnych studiów znajdziemy konkretne informacje dotyczące przedmiotów, jakie są wymagane w kryteriach kwalifikacji. Czy oprócz wyniku maturalnego muszę zdawać jeszcze jakieś egzaminy rekrutacyjne? Co do zasady, dla większości kierunków bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie wyniki matury, natomiast są kierunki, na których trzeba zdać dodatkowe egzaminy. Przykładem taki, takiego kierunku jest M I S czy zarządzanie międzynarodowe. Informacje o tych kierunkach, które przeprowadzają egzaminy, znajdują się w systemie internetowej rejestracji kandydatów. Czy jest jakiś limit kierunków, na które można się zapisać na U J? Nie ma. Trzeba pamiętać tylko o tym, że każda rejestracja dokonana w systemie internetowej rejestracji kandydatów to dodatkowa opłata rekrutacyjna. Czy można studiować kilka kierunków jednocześnie? Nie ma przeciwwskazań do tego, żeby studiować więcej niż jeden kierunek w tym samym czasie, natomiast zanim podejmiemy taką decyzję, warto ocenić swoje możliwości i sprawdzić, czy będziemy w stanie pogodzić studiowanie na więcej niż jednym kierunku.
Czy można wziąć udział w rekrutacji na drugi stopień, jeżeli nie otrzymałem jeszcze dyplomu ze studiów pierwszego stopnia? Na to pytanie również trzeba odpowiedzieć, to zależy. Zależy od tego, jakie jest kryterium kwalifikacji na kierunek, który nas interesuje. Jeżeli jednym z elementów jest na przykład ocena na dyplomie, to dyplom będzie wymagany. W przeciwnym wypadku możemy wziąć udział w rekrutacji nie mając jeszcze dyplomu, natomiast dyplom będzie potrzebny do wpisu na studia. Czy jeśli dostanę się na inny kierunek niż mój priorytetowy, to mogę się później przepisać? To wszystko zależy od tego, czy na kierunek o pierwszym priorytecie również zostaniemy przyjęci, na przykład z listy rezerwowej. Jeżeli w późniejszym terminie dowiemy się, że zostaliśmy zakwalifikowani z listy rezerwowej, to można zrezygnować z kierunku, na który zostaliśmy pierwotnie przyjęty i dokonać wpisu na ten dla nas ważniejszy. W jaki sposób najlepiej skontaktować się z działem rekrutacji na studia? Skontaktować z nami można się na jeden z kilku sposobów. Przychodząc osobiście do Welcome Center przy Ingardena sześć, pisząc maila na adres rekrutacja małpa u j edu kropka p l lub welcome małpa u j edu kropka p l, telefonicznie pod numerami dwanaście sześćset sześćdziesiąt trzy dwadzieścia sześć sześćdziesiąt lub sześćdziesiąt jeden, albo za pośrednictwem dedykowanej do tego grupy na Facebooku Rekrutacja na U J. Jak mogę przenieść się na Uniwersytet Jagielloński z innej uczelni? Zawsze składając wniosek do dziekana wydziału, który prowadzi kierunek, na jaki chcemy się przenieść. Należy jednak o tym pamiętać, że różne wydziały mogą doprecyzowywać zasady przenosin na kierunki, dlatego najlepiej skontaktować się z dziekanatem, który prowadzi interesujące nas studia. Ważne, przenieść możemy się dopiero po pierwszym ukończonym roku na naszej uczelni macierzystej. Jakie dokumenty potrzebne są do wpisu na studia? To kolejne pytanie, na które należałoby odpowiedzieć, to zależy. Zależy od tego, na jakie studia zostaliśmy przyjęci. Lista szczegółowa dokumentów, jakie będą potrzebne do wpisu na studia, jest publikowana w systemie I R K, dlatego najlepiej spojrzeć sobie, jakie dokumenty będą potrzebne w rekrutacji na interesujące nas studia w tym konkretnym miejscu. Kiedy można zrobić badania lekarskie i do kiedy je dostarczyć? Czy mo-, czy są one w ogóle potrzebne? Badania lekarskie należy wykonać tylko w przypadku tych studiów, na których występują tak zwane czynniki szkodliwe. Kandydaci, którzy będą dokonywać wpisu na studia, gdzie takie czynniki występują, otrzymają skierowanie na, na te badania podczas dokonywania wpisu. Jeżeli chodzi o termin, w jakim trzeba będzie dostarczyć wyniki tych badań, jest on określony indywidualnie dla konkretnych studiów, dlatego najlepiej sprawdzić go na naszych stronach internetowych. Jak odbywa się wpis na studia? Czy trzeba przyjechać do Krakowa osobiście, czy można to zrobić przez pełnomocnika, czy można to zrobić przez internet? Wpis na studia co do zasady powinien odbyć się w formie osobistej, ponieważ polega na złożeniu kompletu wymaganych dokumentów oraz potwierdzeniu tożsamości kandydata, który jest przyjmowany na studia. Można w tym celu wyznaczyć pełnomocnika, wypełniając odpowiednie pełnomocnictwo, którego wzór również dostępny jest na naszych stronach internetowych.
Czy można gdzieś sprawdzić, ile aktualnie jest osób na jedno miejsce na dany kierunek? Rekrutacja na studia jest procesem dynamicznym, dlatego takie dane nie są dostępne na bieżąco na naszych stronach internetowych. Natomiast w sekcji statystyki na stronie rekrutacja kropka u edu kropka p l dostępne są dane z lat poprzednich. Zapoznanie się z tymi danymi da pewien pogląd, czego spodziewać się po rekrutacji na interesujący nasz kierunek. O ile punktów mogą spaść czy wzrosnąć progi punktowe w stosunku do zeszłego roku? Na to pytanie bardzo trudno odpowiedzieć z wyprzedzeniem, ponieważ zależy ono od wielu czynników, między innymi od ilości kandydatów, jacy wezmą udział w rekrutacji oraz od tego, jak wysokie wyniki osiągnęli na maturze czy na studiach wyższych. Najlepiej sprawdzić sobie dane z lat poprzednich, żeby mieć pogląd na temat tego, jak rekrutacja mniej więcej kształtuje się na kierunki, które nas interesują. Czy osiągnięcia sportowe dają dodatkowe punkty w rekrutacji? Jeśli tak, to na jakim poziomie? Wojewódzkim, krajowym? Osiągnięcia sportowe nie są dodatkowo punktowane w rekrutacji na studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. Niemniej jednak osoby, które interesują się sportem, uprawiają go czy amatorsko, czy profesjonalnie, będą mogły rozwijać swoje pasje na uniwersytecie w ramach różnych sekcji czy drużyn, które reprezentują nasz uniwersytet na zawodach. Czy w I R K posługiwać się starym nazwiskiem? W rekrutacji, w tym w systemie I R K, powinniśmy się zawsze posługiwać takimi danymi, które są aktualne i dla których posiadamy dokumenty potwierdzające aktualność tych danych. Jeżeli na jakimś etapie pojawia się konieczność poprawienia tych danych, zmiany tych danych, należy nas o tym poinformować oraz przekazać odpowiednie dokumenty, które zaświadczają o tej zmianie. Jakie są warunki przyjęcia na studia osoby z polskim obywatelstwem, która ukończyła edukację w kraju Unii Europejskiej? Jeżeli kandydat posiada obywatelstwo polskie, zawsze będą obowiązywać go zasady określone dla obywateli polskich. Jeżeli posiada wykształcenie uzyskane poza granicami naszego kraju, pod uwagę zostaną we-, zostaną wzięte wyniki egzaminów, które uzyskał w swoim kraju. Szczegóły na temat procedury przeliczania matur zagranicznych można znaleźć na naszych stronach internetowych. To odpowiedzi na wszystkie zadane przez Was już pytania. Zachęcamy do udziału w rekrutacji na Uniwersytecie Jagiellońskim. W razie jakichkolwiek dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu z działem rekrutacji na studia.